Dzisiejsze wsparcie to jest umorzenie, czyli niespłacenie kapitału dla zaciągniętych pożyczek dla 5 gmin na łączną kwotę ponad 1 600 000 złotych. Czyli po zrealizowaniu inwestycji te 5 samorządów, tych środków zwrotnych już nie będzie musiało spłacać pożyczek na łączną kwotę 1 600 000 złotych. Można to traktować w ten sposób, jakby to była dotacja, bo te środki mogą być przeznaczone na kolejne zadania do ochrony środowiska, te, które gmina najbardziej uzna za zasadne do zrealizowania.
W dniu dzisiejszym została umorzona pożyczka w kwocie prawie przeszło 700 tysięcy na zadania, które realizowane były w gminie Maciejowice. Przede wszystkim zadania w ochronę środowiska, budowa sieci wodociągowej, kanalizacji, niezwykle ważne zadania, także wymiana oświetlenia ulicznego na energooszczędne, LEDowe. Są to zadania dla nas istotne, bo poprawiają warunki życia mieszkańców, no i przyczyniają się też do rozwoju gminy Maciejowice.
Ta elastyczność Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w zakresie patrzenia na sprawy samorządów jest coraz większa i tego właśnie gratuluję, tego rozpoznania w terenie, jak to w naszych poszczególnych samorządach sytuacja wygląda. Te ruchy związane z umorzeniami dają większą szansę wykorzystania środków własnych i myślę, że ten udział funduszu w przedsięwzięciach, które poprawiają tak naprawdę, poprawiają warunki życia naszych mieszkańców z jednej strony, z drugiej strony powodują, że te sprawy ekologiczne także są równolegle rozwiązywane i tak naprawdę Polska w tym kierunku bardzo dynamicznie się posuwa.
Pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu za to kolejne wsparcie, jakie uzyskaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu. Tak się składa, że Wojewódzki Fundusz zawsze dbał o budżety samorządowe i środki, którymi Państwo dysponujecie, które nam przekazujecie, zdecydowanie poprawiają nam budowę infrastruktury i rozwój naszych małych gmin. Jesteśmy za to bardzo serdecznie wdzięczni.